siedemdziesiąt dwa. On ich pasł w prawości swego serca i roztropnie prowadził swoimi rękoma. jeden. Psalm Asafowy. Boże, poganie przyszli do Twego dziedzictwa, zbezcześcili Twój święty przybytek, Jeruzalem obrócili w ruiny. dwa. Ciała sług Twoich wydali na pastwę ptakom powietrznym, zwierzętom ziemskim ciała Twoich świętych. trzy. Ich krew rozlali, jak wodę, wokół Jeruzalem i nie było komu ich pogrzebać. cztery. Staliśmy się przedmiotem wzgardy dla naszych sąsiadów, igraszką i pośmiewiskiem dla otaczających. pięć. Dokądże, Panie? Czy wiecznie będziesz się gniewał? Czy Twoja zapalczywość będzie gorzeć jak ogień? sześć. Wylej gniew Twój na ludy, które Cię nie uznają, na królestwa, co nie wzywają Twojego imienia. siedem. Albowiem pożarli Jakuba i spustoszyli jego siedzibę. osiem. Nie pamiętaj nam winy naszych przodków, niech rychło przyjdzie ku nam miłosierdzie Twoje, bo bardzo jesteśmy słabi. dziewięć. Wspomóż nas, Boże zbawienia naszego, przez wzgląd na chwałę Twojego imienia, i wyzwól nas, i odpuść nasze grzechy przez wzgląd na Twoje imię. dziesięć. Dlaczego mają mówić poganie, gdzie jest ich Bóg? Niech na naszych oczach rozejdzie się wśród pogan wieść o pomście za przelaną krew Twoich sług. jedenaście. Niech jęk pojmanych dojdzie do Ciebie, mocą Twojego ramienia oszczędź na śmierć skazanych. dwanaście. I odpłać sąsiadom naszym siedmiokrotnie w ich zanadrze za zniewagę, którą Tobie, Panie, wyrządzili. trzynaście. My zaś, lud Twój i owce Twej trzody, będziemy Tobie dziękować na wieki i przez pokolenia głosić Twoją chwałę. jeden. Kierownikowi chóru. Na melodię, Lilie Świadectwa. Asafowy. Psalm. dwa. Posłuchaj, pasterzu Izraela, Ty, co jak trzodę wiedziesz ród Józefa. Ty, który zasiadasz nad cherubami, zabłyśnij. trzy. Przed Efraimem, Beniaminem i Manassesem. Wzbudź Twą potęgę i przyjdź nam na pomoc. cztery. O Boże, odnów nas i okaż Twe pogodne oblicze, abyśmy doznali zbawienia. pięć. Panie, Boże zastępów, jak długo gniewać się będziesz, choć lud Twój się modli? sześć. Nakarmiłeś go chlebem płaczu i obficie napoiłeś go łzami. siedem. Zrobiłeś z nas powód zwady dla naszych sąsiadów, a wrogowie nasi z nas szydzą. osiem. Boże zastępów, odnów nas i okaż Twe pogodne oblicze, abyśmy doznali zbawienia. dziewięć. Wyrwałeś winorośl z Egiptu, wygnałeś pogan, a ją zasadziłeś. dziesięć. Grunt dla niej przygotowałeś, a ona zapuściła korzenie i napełniła ziemię.
jedenaście. Góry okryły się jej cieniem, a cedry Boże jej gałęźmi. dwanaście. Swe latorośle rozpostarła aż do morza, a swoje pędy aż do rzeki. trzynaście. Dlaczego jej mury zburzyłeś, tak że zrywa z niej grona każdy, kto przechodzi drogą? czternaście. Że ją niszczy dzik leśny, a polne zwierzęta obgryzają? piętnaście. Powróć, o Boże zastępów. Wejrzyj z nieba, zobacz i nawiedź tę winorośl. szesnaście. I chroń tę, którą zasadziła Twa prawica, latorośl, którą umocniłeś dla siebie. siedemnaście. Ci, którzy ją spalili ogniem i wycięli, niech zginą od grozy Twojego oblicza. osiemnaście. Niech ręka Twoja będzie nad mężem Twej prawicy, nad synem człowieczym, któregoś utwierdził dla siebie. dziewiętnaście. Nie odstąpimy już więcej od Ciebie, zachowaj nas przy życiu, byśmy wzywali Twojego imienia. dwadzieścia. Panie, Boże zastępów, odnów nas i ukaż Twe pogodne oblicze, abyśmy doznali zbawienia. jeden. Kierownikowi chóru. Na melodię z gatunek Asafowy. dwa. Radośnie śpiewajcie Bogu, naszej mocy, wykrzykujcie Bogu Jakuba. trzy. Zacznijcie śpiew i w bęben uderzcie, w harfę słodko dźwięczącą i lirę. cztery. Dmijcie w róg na nowiu, podczas pełni, w nasz dzień uroczysty. pięć. Bo to jest ustawa w Izraelu, przykazanie Boga Jakubowego. sześć. To prawo ustanowił on dla Józefa, gdy wyruszył on z ziemi egipskiej. Słyszę język nieznany. siedem. Uwolniłem od brzemienia jego barki, jego ręce porzuciły kosze. osiem. W ucisku wołałeś, a ja cię ratowałem. Odpowiedziałem ci z grzmiącej chmury, doświadczyłem cię przy wodach Meriba. dziewięć. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć, obyś posłuchał mnie, Izraelu. dziesięć. Nie będzie u ciebie Boga obcego, cudzemu Bogu nie będziesz oddawał pokłonu. jedenaście. Ja jestem Pan, Twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, otwórz szeroko usta, abym je napełnił. dwanaście. Lecz mój lud nie posłuchał mego głosu, Izrael nie był mi posłuszny. trzynaście. Pozostawiłem ich przeto twardości ich serca, niech postępują według swych zamysłów. czternaście. Gdyby mój lud mnie posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami. piętnaście. Natychmiast zgniótłbym ich wrogów i obróciłbym rękę na ich przeciwników. szesnaście. Nienawidzący Pana schlebialiby jemu, a czas ich kary trwałby na wieki.
siedemnaście. Jego zaś bym karmił tłuszczem pszenicy i sycił miodem z opoki. jeden. Psalm Asafowy. Bóg powstaje w zgromadzeniu bogów, pośrodku bogów sąd odbywa. dwa. Dokądże będziecie sądzić niegodziwie i trzymać stronę występnych? trzy. Ujmijcie się za sierotą i uciśnionym, wymierzcie sprawiedliwość nieszczęśliwemu i ubogiemu. cztery. Uwolnijcie uciśnionego i nędzarza, wyrwijcie go z ręki występnych. pięć. Lecz oni nie pojmują i nie rozumieją, błąkają się w ciemnościach, cała ziemia chwieje się w posadach. sześć. Ja rzekłem, jesteście bogami i wszyscy synami Najwyższego. siedem. Lecz wy pomrzecie jak ludzie, jak jeden mąż, książęta, poupadacie. osiem. O Boże, powstań, odbądź sąd nad ziemią, bo wszelkie narody są Twoją własnością. jeden. Pieśń. Psalm Asafowy. dwa. O Boże, nie trwaj w milczeniu, nie milcz i nie spoczywaj, Boże. trzy. Bo oto burzą się Twoi wrogowie i podnoszą głowę ci, którzy Cię nienawidzą. cztery. Knują spisek przeciwko Twojemu ludowi, zmawiają się przeciw tym, których strzeżesz. pięć. Pójdźcie i mówią, wytraćmy ich spośród narodów, by więcej nie wspominano imienia Izraela. sześć. Zaiste, zmawiają się jednomyślnie i przeciw Tobie zawierają przymierze. siedem. Namiot Edomu z Izmaelitami, Moab i Hagryci. osiem. Gebal, Ammon i Amalek, kraj Filistynów i mieszkańcy Tyru. dziewięć. Także Asyryjczycy połączyli się z nimi, dla synów Lota stali się ramieniem. dziesięć. Uczyń im jak Madianitom i Siserze, jak Jabinowi nad potokiem Kiszon. jedenaście. Którzy polegli pod Endor, stali się nawozem dla ziemi. dwanaście. Z ich książętami postąp jak z Orebem, jak z Zebem, z Zebachem i z Salmunną, z wszystkimi ich przywódcami. trzynaście. Którzy mówili, zagarnijmy dla siebie kraj Boga. czternaście. O Boże mój, uczyń ich podobnymi do źdźbełostu, do plew gnanych wichurą. piętnaście. Jak ogień pożera lasy, jak pożoga wypala góry. szesnaście. Tak ich ścigaj Twoją nawałnicą i burzą Twoją wpraw ich w zamieszanie. siedemnaście. Okryj hańbą ich oblicze, aby szukali imienia Twego, Panie. osiemnaście. Niech wstyd i trwoga ogarną ich na zawsze, niech będą pohańbieni i zginą. dziewiętnaście. Niechaj poznają Ciebie i wiedzą, że tylko Ty, który sam jeden masz Jahwe na imię, jesteś najwyższy nad całą ziemią. jeden. Kierownikowi chóru. Na wzór z gatunek synów Koracha. Psalm. dwa. Jak miło są przybytki Twoje, Panie zastępów. trzy. Dusza moja pragnie i tęskni do przedsieni pańskich. Moje serce i ciało radośnie wołają do Boga żywego.
cztery. Nawet wróbel dom sobie znajduje i jaskółka gniazdo, gdzie złoży swe pisklęta, przy Twoich ołtarzach, Panie zastępów, mój Królu i mój Boże. pięć. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, nieustannie Cię wychwalają. sześć. Szczęśliwi, których moc jest w Tobie, którzy zachowują ufność w swym sercu. siedem. Przechodząc doliną Baka, przemieniają ją w źródło, a wczesny deszcz błogosławieństwem ją okryje. osiem. Z mocy w moc wzrastać będą, Boga nad bogami ujrzą na Syjonie. dziewięć. Panie zastępów, usłysz moją modlitwę, nakłoń ucha, Boże Jakuba. dziesięć. Spojrzyj, puklerzu nasz, Boże, i wejrzyj na oblicze Twego pomazańca. jedenaście. Zaiste jeden dzień w przybytkach Twoich lepszy jest niż innych tysiące, wolę stać w progu domu mojego Boga, niż mieszkać w namiotach grzeszników. dwanaście. Bo Pan Bóg jest słońcem i tarczą, Pan hojnie darzy łaską i chwałą, nie odmawia dobrodziejstw postępującym nienagannie. trzynaście. Panie zastępów, szczęśliwy człowiek, który ufa Tobie. jeden. Kierownikowi chóru. Synów Koracha. Psalm. dwa. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi, odmieniłeś los Jakuba. trzy. Odpuściłeś winy Twojemu ludowi, zakryłeś wszystkie ich grzechy. cztery. Powściągnąłeś całe zagniewanie Twoje, zaniechałeś zapalczywości Twojego gniewu. pięć. Odnów nas, Boże, nasz Zbawco, i zaniechaj Twego oburzenia na nas. sześć. Czyż będziesz na nas gniewał się na wieki? Czy gniew Twój rozciągniesz na wszystkie pokolenia? siedem. Czyż to nie Ty przywrócisz nam życie, aby Twój lud weselił się w Tobie? osiem. Okaż nam, Panie, swoją łaskawość, daj nam swoje zbawienie. dziewięć. Chciałbym słuchać tego, co mówi Pan Bóg, oto ogłasza pokój ludowi swemu i świętym swoim, niech się nie stają znów nierozsądni. dziesięć. Zaiste, bliskie jest Jego zbawienie dla tych, którzy się Go boją, tak iż chwała zamieszka w naszej ziemi. jedenaście. Łaskawość i wierność spotkają się z sobą, ucałują się sprawiedliwość i pokój. dwanaście. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość wychyli się z nieba. trzynaście. Pan sam obdarzy szczęściem, a nasza ziemia wyda swój owoc. czternaście. Sprawiedliwość pójdzie przed nim, po śladach jego kroków zbawienie. jeden. Prośba. Dawidowy. Nakłoń swe ucho, wysłuchaj mnie, Panie, bo jestem nędzny i ubogi. dwa. Strzeż mojego życia, bo jestem pobożny, zbaw sługę Twego, który ufa Tobie.
Ty jesteś Bogiem moim. Trzy. Panie, zmiłuj się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie. Cztery. Rozraduj życie swego sługi, bo ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Pięć. Ty bowiem, Panie, jesteś dobry i pełen przebaczenia, pełen łaskawości dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Sześć. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby. Siedem. Wołam do Ciebie w dniu mego utrapienia, bo Ty mnie wysłuchujesz. Osiem. Nie ma wśród bogów równego Tobie, Panie, ani czegoś takiego jak Twoje dzieło. Dziewięć. Przyjdą wszystkie ludy, które stworzyłeś, i Tobie, Panie, pokłon oddadzą, i będą sławiły Twe imię. Dziesięć. Boś Ty jest wielki i działasz cuda, tylko Ty jesteś Bogiem. Jedenaście. Naucz mnie, Panie, Twej drogi, bym postępował według Twojej prawdy, skłoń moje serce ku bojaźni Twojego imienia. Dwanaście. Będę Cię chwalił, Panie, mój Boże, z całego serca mojego i na wieki będę sławił Twe imię. Trzynaście. Bo wielkie było dla mnie Twoje miłosierdzie i życie moje wyrwałeś z głębin Szeolu. Czternaście. O Boże, pyszni przeciw mnie powstali i zgraja gwałtowników czyha na me życie, a nie mają względu na Ciebie. Piętnaście. Ale Ty, Panie, jesteś Bogiem miłosiernym i łaskawym, nieskorym do gniewu, bardzo łagodnym i wiernym. Szesnaście. Zwróć się ku mnie i zmiłuj się nade mną, udziel Twej siły słudze swojemu i ocal syna swej służebnicy. Siedemnaście. Uczyń dla mnie znak zapowiedź pomyślności, ażeby ci, którzy mnie nienawidzą, ujrzeli ze wstydem, żeś Ty, Panie, mi pomógł i pocieszył mnie. jeden. Synów Koracha. Psalm. Pieśń. Budowla jego jest na